W kanałach spotkasz wiele niespodziewanych, dziwnych zwierząt. Na przykład ten, w którym było pełno tych dziwnie wyglądających wodnych robaków. W tym filmie przeszukam 100 kanałów, by zobaczyć dziwne ryby, potworne żółwie i groźne węże, które tam żyją. Wraz z trwaniem filmu kanały staną się większe i zamieszkają je bardzo rzadkie zwierzęta. Więc kto wie, co znajdziemy? Aby rozpocząć poszukiwania, udałem się do kanału numer 2. Po otwarciu zobaczyłem, że był pełen brudnej wody i śmieci. Ale mimo wszystko udało mi się coś tam znaleźć. O rany, nie wierzę, ludzie. Złapaliśmy rybę. Nie wiem, jaki to gatunek. Wygląda na węgorza. Myślę, że to ryba błotna. I to jest największy, jakiego kiedykolwiek widziałem. Te ryby są naprawdę dość rzadkie i dosłownie wyglądają jak kosmici z prawdziwego życia. Ale jak już mówiłem, zazwyczaj łapiemy tylko małe osobniki. Nawet nie wiedziałem, że mogą urosnąć do takich rozmiarów. Nie mogę uwierzyć, że żył w tej kanalizacji. Ta woda jest okropnie brudna. Na szczęście przyniosłem ze sobą kilka wiader wypełnionych czystą wodą. Dzięki temu możemy zabrać do domu każde zwierzę złapane w tych kanałach. Po znalezieniu pierwszej ryby przeszedłem do kanału numer 3, ale w środku niczego nie znalazłem. Pewnie dlatego, że większość tych kanałów jest zbyt zanieczyszczona dla zwierząt. Nasze szczęście odwróciło się przy kanale numer 5, gdzie znalazłem najdziwniejsze dotąd zwierzę. Co to jest, ludzie? To coś miało ogromne szczypce. Po bliższym przyjrzeniu się zauważyłem, że to słodkowodna krewetka. Te stworzenia przypominają mieszankę raka i krewetki, ale mogą osiągać naprawdę duże rozmiary. To niesamowite. Nie spodziewałem się go znaleźć w kanalizacji. Ciekawe, co jeszcze tam jest. Aby się tego dowiedzieć, wziąłem kilka siatek i złapałem 3 tajemnicze ryby przypominające młode płaszczki. Choć były fajne, przed nami wiele kanałów do odkrycia, a zwierzęta będą jeszcze dziwniejsze i bardziej szalone. Więc otworzyłem kanał numer 7 i ten był jak dotąd największy, co oznacza, że w środku mogą być zdecydowanie większe zwierzęta. Dobra, zaczynamy! Nabierzmy dużą porcję. O, chwila, chyba coś czuję. Słuchajcie, mamy ogromną rybę w siatce. Szybko ją wyciągnąłem i od razu rozpoznałem. To typ węgorz, którego wcześniej złapaliśmy tylko kilka razy. Są więc dość rzadkie. To największe zwierzę, jakie znaleźliśmy, ale nie najrzadsze ani najgroźniejsze w tych kanałach. Więc musimy iść dalej. Po kilku pustych kanałach trafiłem na kanał 10 i od razu wyciągnąłem z niego coś niesamowitego. O mój Boże, spójrzcie na to, jest tu mały krab. Naprawdę nie mam pojęcia, jaki to gatunek kraba. Jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach poniżej, ale to naprawdę świetne znalezisko. Skoro znaleźliśmy jednego kraba w kanale, pomyślałem, że może być ich tam więcej. Nabrałem kolejną porcję i złapałem jeszcze jednego, ale ten był inny. Spójrzcie na niego, chłopaki. Tamten był czerwony, ten niebieski i fioletowy. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jestem prawie pewien, że fioletowe kraby są jednymi z najrzadszych. Właśnie znaleźliśmy jednego w kanale. Jestem pewien, że tam na dole jest ich o wiele więcej. Chciałbym łapać kolejne, ale mamy jeszcze 90 innych kanałów do zbadania. Musimy więc iść dalej. Zaczęło się robić ciekawie. Zaraz potem znalazłem kolejne zwierzę w kanale numer 11.
O, co to jest? Chyba to mały żółwik. O rany, jest taki słodki. To nasz pierwszy żółw w tym filmie. To chyba mały żółw piżmowy i jest ku temu powód. A to dlatego, że te żółwie potrafią wydzielać naprawdę nieprzyjemny zapach ze swojego ciała. I ten zdecydowanie to robi. Po prostu włóżmy go do wiadra. Szukając dalej, natknąłem się na kanał numer 12, gdzie mieszkało coś naprawdę fajnego. Mamy następną rybę, słuchajcie. To chyba duch brazylijski. Co jest fajne w tych rybach, to to, że potrafią wykorzystywać elektryczność do komunikacji i polowania. Trzymając je, naprawdę czujesz porażenie prądem. To niesamowite. Wyciągnęliśmy tego osobnika z paskudnej kanalizacji, więc nie wyglądał najlepiej. Więc szybko wrzuciłem go do wiadra z czystą wodą i kontynuowałem poszukiwania. W kolejnych trzech kanałach nie znalazłem nic poza stertą śmieci. Nasze szczęście zmieniło się, gdy trafiłem na kanał 16. O rany, patrzcie na to, chłopaki. To zdecydowanie największy kanał do tej pory. Musi być tam coś szalonego. Dziwne w tym kanale było to, że był podzielony na dwie części. Choć w pierwszej części nic nie znalazłem, gdy poświeciłem latarką w drugą, zauważyłem coś dużego. Nie do wiary, słuchajcie, tam na dole jest ogromny żółw. To szaleństwo. Dobra, opuszczam siatkę. Zobaczmy, czy uda nam się go złapać. O rany, on jest ogromny. Ledwo mieści się w siatce. Mamy go. Chyba się udało. Jest naprawdę ciężki. Podczas wyciągania zauważyłem, że to agresywny żółw jaszczurowaty, który może odgryźć palec, jeśli nie zachowasz ostrożności. O rany, on wcale nie jest zadowolony. Cały czas próbuje mnie ugryźć, to naprawdę przerażające. To chyba najgroźniejsze zwierzę, jakie dotąd złapaliśmy. W innych kanałach wciąż można spotkać węże, a nawet aligatory. Idźmy dalej. Następnie w kanale numer 17 nabrałem kilka łopat i złapałem dwa szalone zwierzęta. Jestem prawie pewien, że to są zbrojniki niebieskie i są ogromne. Ale jak widać, jeden z nich to albinos, co czyni go niezwykle rzadkim. Wrzuciłem je do wiadra i ruszyłem dalej. Po bezowocnych poszukiwaniach w kanałach 18 i 19 to się wydarzyło. Wow, zobaczcie. Na górze kanału leży wylinka węża. To może oznaczać, że na dole jest wąż, ale jedynym sposobem, by się przekonać, było to otworzyć. Tak zrobiłem. Od razu zauważyłem coś w wodzie. To był wąż. Ostrożnie wyłowiłem go siatką. Kiedy przyciągnąłem go bliżej, zorientowałem się, że to był tylko mały, młody wąż wodny. Jestem prawie pewien, że te węże nie są jadowite, więc nie musimy się martwić. To naprawdę super. Pierwszy wąż w tym filmie. Jednak mam przeczucie, że to nie będzie ostatni. W kilku kolejnych kanałach znalazłem tylko te raki, jednak wiedziałem, że żyją tam jeszcze dziwniejsze zwierzęta. Były po prostu naprawdę trudne do złapania, więc w kanale numer 25 postanowiłem ustawić pułapkę na ryby. Jeśli coś tu jest, na pewno złapiemy to w pułapkę. Teraz musimy tylko poczekać. Dałem temu kilka godzin, a kiedy poszedłem ją wyciągnąć, pułapka była bardzo ciężka i zauważyłem w środku mnóstwo ryb.
O rany, spójrzcie na to! Jest tu tyle ryb! Pierwszą rybą wyciągniętą z pułapki była ta, zwana sumem delfinowym, która jest niezwykle rzadka. Podczas dalszego przeszukiwania pułapki natknąłem się na coś jeszcze rzadszego. Spójrzcie na tę całkowicie żółtą rybę. Jestem prawie pewien, że to giętkoząb albinos i jest to największy, jakiego kiedykolwiek widziałem. Ale choć to było szalone, w pułapce wciąż było jeszcze mnóstwo ryb, więc dalej ją przeszukiwałem i udało mi się znaleźć to. Słuchajcie, naprawdę myślę, że to jest murena, a jeśli nie wiedzieliście, zwykle występują w wodach słonych. Jednak potrafią też żyć w wodzie słodkiej. To naprawdę świetne znalezisko, ale na tym się nie skończyło. Przeglądając pułapkę, znalazłem jeszcze trzy ryby. Dużego czerwonego szczupaka, albinoskiego nożowca i tę tajemniczą rybę. Jeśli wiesz, co to za ryba, napisz w komentarzu poniżej. A teraz, gdy pułapka na ryby jest pusta, czas kontynuować nasze poszukiwania i zbadać kolejne kanały. No cóż, mamy jeszcze sporo do zrobienia. Kolejne zwariowane stworzenie odkryliśmy w kanale 28. To krewetka wampirza. To, co jest naprawdę fajne w tych stworzeniach, to fakt, że potrafią zmieniać kolory zupełnie jak kameleon. Ale ponieważ ten był przestraszony, nie zmieniał kolorów. Więc po prostu wrzuciłem go do wiadra i ruszyliśmy dalej. W kolejnych kilku kanałach nie znalazłem nic oprócz sterty śmieci. Ale gdy zajrzałem do kanału 33, zauważyłem coś szalonego. Kanał jest całkowicie suchy. Można śmiało stwierdzić, że nic tam nie znajdziemy. Czekajcie, słyszeliście to? Co to było? O rany. Słuchajcie, jest tu ogromna żaba. Wydaje mi się, że utknęła tam w środku. Nie ma dla niego wyjścia, a to za głęboko bym go dosięgnął. Jedynym sposobem ratunku jest wejść do środka. O Boże, tak właśnie zrobiłem i na szczęście go złapałem. Po chwili zauważyłem, że to jest amerykańska żaba byk, która jest pierwszą żabą w tym filmie. Jednak to nie była ostatnia, ponieważ w kanale numer 37 znalazłem to. O, spójrzcie na to, ludzie. Mamy kolejną żabę. Ta jest trochę mniejsza i zdecydowanie należy do innego gatunku, ale nie mam pojęcia, jaki to gatunek. Pierwszy raz złapałem taką żabę. Wiecie, jaki to gatunek? Napiszcie w komentarzach. Potem znalazłem kilka młodych długonosów ognistych i małą rybę duch w kanale 39. Ale potem zrobiło się o wiele ciekawiej, kiedy zaczerpnąłem w kanale numer 40. O, chyba coś mam. Trochę tu śmieci, ale widziałem, że coś się porusza. Tam to jest. O rany, czy to rak? Myślę, że tak, chłopaki, ale nigdy takiego nie widziałem. Zwykle kolorowe raki są niebieskie, białe lub czerwone. Ten jednak jest dosłownie tęczowy. Ma w sobie chyba każdy możliwy kolor. To było naprawdę rzadkie znalezisko. I właśnie dlatego postanowiłem wrzucić jeszcze kilka siatek do kanału, żeby sprawdzić, czy uda mi się złapać jeszcze jakieś. O kurcze, widzisz to? Spójrz na rozmiar tego raka.
Jest niesamowicie ogromny i fioletowy. Nigdy wcześniej nie widziałem fioletowego raka. Szczerze mówiąc, trochę się boję go trzymać. Te szczypce są ogromne i jeśli mnie uszczypnie, będzie źle. Zobaczcie go w porównaniu do tych innych raków, jest ze 3 razy większy. Mówiłem, to prawdziwy potwór. Wrzuciłem oba do wiadra i poszedłem do studzienki numer 43. Po kilku zarzuceniach siatki trafiłem na jedno z najgroźniejszych zwierząt. O rany! Czy to jest to, o czym myślę? Jestem prawie pewien, że złapaliśmy gymnarchusa nilowego. Jeśli nie wiecie, co to jest, to zasadniczo te ryby są znane jako jedne z najgroźniejszych ryb na świecie. Są niezwykle inteligentne i bardzo agresywne. Tak agresywne, że muszą być trzymane osobno, bo inaczej zabiją inne ryby w akwarium. Chyba nigdy nie widziałem tak małej. To jest naprawdę fajne. Ponieważ te ryby są tak agresywne, postanowiłem włożyć ją do wiadra samą i kontynuowałem dalej. Następny był kanał numer 56 i był wypełniony śmieciami. I kiedy to usuwałem, stało się to. Chwileczkę, czy to coś się tutaj rusza? Poczekajcie, ludzie. Jestem prawie pewien, że właśnie widziałem, jak coś się poruszyło w tej butelce. Czekajcie, co to jest? Spójrzcie na to, ludzie. Coś z tego wychodzi. To dosłownie utknęło w śmieciach. O rany. Wygląda jak jakiś węgorz. O, mamy go. O rany. To jest niesamowite. Nie mogę w to uwierzyć, ludzie. Właśnie dlatego nie wolno śmiecić. Wyciągnęliśmy węgorza z butelki. Przynajmniej tak myślałem, że to węgorz. Wiecie, gdy przyjrzałem się bliżej, zauważyłem, że to syrena, a one są bardzo rzadkie. Tutaj widać ich małe stópki, które umożliwiają im chodzenie. To naprawdę niesamowite. Ale choć to było niesamowite, wciąż mamy tyle kanałów do zbadania, a zwierzęta będą coraz rzadsze i rzadsze. W kolejnym kanale, w którym coś znalazłem, czyli w kanale numer 78, było to coś zupełnie niespodziewanego. Co to u licha jest? O, chwila. To jest szkaradnica. Uważaj. Słuchajcie, jest jedna rzecz, o której wam jeszcze nie powiedziałem na temat tego kanału, a mianowicie, że woda tam jest tak naprawdę słonawa. I właśnie to jest idealne środowisko dla szkaradnicy, która jest tak naprawdę najbardziej jadowitą rybą na świecie. Więc ostrożnie włożyłem ją do wiadra i poszedłem dalej. A w kolejnych kilku kanałach znalazłem całą masę tych małych kijanek, ale to nie były zwykłe kijanki. Te maluchy miały się zamienić w gatunek rzekotki. I wiem to, bo dosłownie tuż obok kanału była cała gromada rzekotek. Więc tak, dlatego byłem tego pewien. W tym momencie zbliżaliśmy się coraz bardziej do kanału numer 100. Otworzyłem kanał 85 i to znalazłem. O Boże, to wąż, ludzie, i jest większy niż poprzedni. Po bliższym spojrzeniu zauważyłem, że to wąż zbożowy. A węże zbożowe nie żyją w wodzie, więc zgaduję, że spadł tutaj i teraz utknął, co oznacza, że musimy go uratować. No dalej, kolego, próbuję cię uratować. O, mamy go, ludzie. O rany. Kiedy go wyciągnąłem, zdałem sobie sprawę, jak naprawdę duży był ten wąż. I cóż, nie był zadowolony.
Dobra ludzie, patrzy mi prosto w twarz. To straszne, chyba chce mnie ugryźć, niedobrze. Zdecydowałem się go puścić i przeszedłem na kanał 90. Kiedy otworzyłem pokrywę, zauważyłem, że w środku była cała rodzina karaluchów. I dosłownie nigdy w życiu nie widziałem tylu karaluchów. Musiały być ich tam setki. O rany. Dobrze, po prostu zamknijmy to. Potem w kolejnych kanałach znalazłem małą miastugę i tę dziwnie wyglądającą, tajemniczą rybę. Ale potem w końcu nadszedł czas, żeby zbadać kanał numer 100, który był największy ze wszystkich. Od razu coś wyciągnąłem z sieci. Myślałem, że to worek na śmieci, ale okazało się, że to ogromna wylinka węża. Chyba żartujesz. To na pewno nie wylinka węża, nie ma szans. Ma ze 3 metry długości. W całej Florydzie jest tylko jeden wąż, który osiąga takie rozmiary i jest to pyton birmański. Skoro znaleźliśmy jego wylinkę w kanałach, jest duża szansa, że wąż też tam jest. Zacząłem więc łowić siatką, ale niestety po wielu próbach nie było żadnego śladu węża. Jednak złapałem coś innego i to było jeszcze bardziej szalone. O rany, czy to jest to, co myślę? Złapaliśmy aksolotla i jest ogromny. To był największy aksolotl, jakiego widziałem. Nie wiedziałem, że mogą być aż tak duże. Na szczęście udało mi się go uratować z zanieczyszczonego kanału, gdzie pewnie by zginął, gdybyśmy go nie znaleźli. To najdziwniejsze zwierzę, jakie znaleźliśmy w tym filmie. Ta wylinka węża pokazuje, że w kanałach wciąż żyje wiele zwierząt. Więc jeśli chcesz, żebym wrócił i zrobił drugą część, koniecznie zostaw lajka i zasubskrybuj poniżej. Na razie, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się!